Bombaguy, czyli znany i lubiany OTP Gragasa. Jest twórcą buildu pod CDR-kę na Gragasie, gdzie mamy tak dużo cooldownu, że możemy cały czas spamować E, gościu jest zestunowany i dosłownie nic nie może zrobić. Wygląda to tak, jakbyśmy grali Urfa. Już niedługo Gragas dostaje zmiany. Jego redukcja cooldownu na E będzie zależna procentowo, czyli jeżeli mamy mało CDR-ki, będzie to buff, jeśli mamy więcej niż tam 70 bodajże procent, będzie to nerf. Dlatego ten build niestety niedługo już nie będzie grywalny. Ale póki jeszcze jest grywalny, to go zagramy i wam też polecam go zagrać, bo jest bardzo fun to play. Tutaj mamy runki, gramy sobie pod First Strike'a. First Strike oczywiście pomaga nam zdobyć więcej golda. Jeśli chodzi o buty, sprzedamy je. Dużo hajsu nam nie dadzą, ale zawsze coś. Możemy też się zawsze zadłużyć, czego nie polecam zrobić, bo zawsze dostajemy trochę mniej pieniędzy, ale na te ostatnie itemki już naprawdę warto. Oczywiście w naszym buildzie nie może zabraknąć cederki, także w drugim drzewku zawsze musimy zagrać niebieskie, żeby mieć tą cederkę, a także w tych mniejszych runkach cederkę musimy wziąć. Takim Gragasem gram na supporcie, dlatego że kluczem naszego buildu jest item pod supportów do stawiania wardów, dlatego że daje nam bardzo dobre statystyki i procentowo mobilizuje nasz ability haste i jest to po prostu must have item. Dodatkowo item na supportów daje nam golda co jakiś czas, co tylko i wyłącznie przyspieszy nasz build. Jeśli chodzi o itemizację, zaczynamy od itemków pod AP, które dają nam bardzo duże CDR-ki, czyli Night Harvester, który na swoim Mythic pasywce też nam daje CDR-kę, oraz Cosmic Drive, który też nam daje bardzo dużo CDR-ki. Następnie chcąc nie chcąc idziemy pod itemki pod AD, dlatego że dają nam bardzo dużo CDR-ki, czyli Shojin i Black Cleaver. Bardzo dużo CDR-ki, ale też bardzo drogie itemy. Jak tylko możemy, czyli mamy ten 13 level, kupujemy item do wardów, czyli po prostu tutaj macie nazwę, bo nie wiem, jak się nazywa ten item, nikt nie wie. I wtedy mamy naprawdę bardzo dużo CDR-ki. Z tymi itemami, jak tylko mamy bodajże 170 CDR-ki, mamy 66% cooldown reduction i możemy cały czas spamować E. Jeśli nasze E ma 4 sekundy cooldownu, prosta matematyka, redukujemy cooldown o 3 sekundy i 1 sekunda to jest stun. Stun Gragasa trwa 1 sekundę i możemy cały czas dojeżdżać typa.
Babci się spokoju.
Ale jak właściwie grać, żeby ten build zaczął działać? Po pierwsze, potrzebujemy bardzo dużej liczby golda, dlatego fajnie grać z jakimś ziomkiem, który jest naszym premate'em na bocie, a już w ogóle super, jak będziemy 5 na 5, bo wtedy nasza drużynka wie mniej więcej, co robić. Przede wszystkim fragi są nasze, nie możemy oddać fragów, wiemy, że jesteśmy supportem, no ale niestety fragi dają nam dużo golda, także kille należą do nas.
Kill secure.
Fajnie by było też troszkę farmy zabrać, także jeżeli wasz sojusznik nie patrzy, no to trochę tych minionów musicie podebrać, nawet jak nie macie itemku do supporta, żeby oddać te miniony.
Ty, ładnie zagrał. Cooldown.
Jeśli chodzi o grę, no musicie grać po prostu tak, że znacie wasze możliwości.
Nie oddaję kill. Ja nie oddaję kill, sorry.
Do końca wbijacie się, także Gragasik też musi być tutaj nieźle opanowany. Największy minus tego buildu, nie możecie przegrywać, bo jeśli przegrywacie, to nie skończycie tego buildu, ale też nie możecie stompować przeciwników, bo czasami jest taka sytuacja, że stompujecie tak bardzo przeciwników, że nie możecie po prostu zrobić full buildu i dają FF-a.
Legenda. I tak mam cały czas syderkę. Może ja spadnę? Ja wiem, że mam fajne statystyki, ale
Także jest to bardzo ciężkie, żeby to wypośrodkować. Czasami może się wydawać tak, że gra jest zbyt łatwa i wtedy chcąc, nie chcąc musicie podłożyć nogę, a właściwie może wasz dostawca musi podłożyć nogę.
jakoś tak oddać komuś? Oj, wywaliło mi neta. Wywaliło mi neta.
Ale jak tylko dojdziecie do tego progu, kiedy macie 66% ability haste'u i wasze E ma 4 cooldownu albo mniej, no to gra się naprawdę jak z bajki. Bardzo fun to play build, czujecie się, jakbyście byli na Urfie. Przeciwnikowi pewnie nie gra się aż tak fajnie. Kontrą na ten build oczywiście jest Merkury albo jakaś ilość Tenacity, ale wiadomo, że nie każdy to buduje. Minus jest taki, że jak już tylko zdobędziecie wystarczającą ilość złota i skompletujecie ten build, to często albo gra jest skończona, albo są teamfighty, gdzie taki Gragas no nie jest aż tak dobry, bo jeżeli kogoś stunujemy, jest spoko, ale jeżeli ktoś nie jest zestunowany i bije nas z odległości, no to wtedy oczywiście nie możemy nic zrobić.
Się shutdown nie brzmi chyba.
Ale szczerze, z ręką na serduszku, polecam wam przetestować ten build, ja dawno tak dobrze się nie bawiłem i grajcie, póki możecie. <laughs> Nie mogę. Ale nerdy. Blitzcrank sprzedał gierkę. Ale build mega fajny. No tylko rzeczywiście, żeby zaczął działać, no to trzeba trochę pograć, trochę pograć. A jak już przeważnie macie ten build, to nie można go aż tak w pełni wykorzystać, nie? Seczka pykła, zwycięstwo niestety nie, na normaliku oczywiście. Obrażenia też były mega przyjemne. Także dzięki za oglądanie, możecie coś po sobie zostawić i trzymajcie się. Elo!